Zakończyliście w tym momencie sezon i o tym będziemy też rozmawiać w innym reportażu. Natomiast jeśli chodzi o merytorykę postępowania teraz, zakończony sezon, jak to widzisz, jaki masz plan w tym momencie do kolejnego sezonu, bo to zaraz czas minie, nie? I będzie już trzeba działać.
Plan generalnie cały czas jest bardzo podobny. Teraz gołębie są połączone w pary po sezonie lotowym, wychowają najlepsze po jednym młodym. Później je rozdzielimy i gołębie rozpoczną proces pierzenia. To jest chyba najważniejszy okres w hodowli gołębi. No i tu nic nowego i mądrego nie powiem, jak prześpi się ten okres, nie zwróci się uwagi na to, żeby gołębie wymieniły pióra na takie odpowiedniej jakości, no to to jest narząd ruchu, który będzie wykorzystywany w roku następnym. Jeżeli on będzie słaby, no to niestety nie możemy się spodziewać dobrych wyników. Także po wychowie młodych rozdzielamy i przystępujemy do pierzenia.
A jeśli chodzi, Arek, o pierzenie, no to w tym momencie jak właściwie cały proces nie będzie przeprowadzony, zaplanowany, to co nas może czekać?
No na pewno będziemy odstawać od konkurencji. Jeżeli te pióra będą słabej jakości, będą szczególnie na lotach do wiatru, gdzie gołębie lecą pod wiatr, będą się wyginać nienaturalnie, nie będą wracać do swojej normalnej postaci. Na pewno będziemy tracić do konkurencji już właśnie poprzez to, że ten narząd ruchu będzie zdecydowanie słaby. Także piórka muszą być wymienione na takie, które pozwolą tym gołębiom szybko latać. To jest podstawa w ogóle do tego, żeby myśleć o tym, żeby rywalizować z konkurencją na najwyższym poziomie.
Jakieś takie może elementy, jeśli chodzi o karmienie w okresie pierzenia, na czym się tu skupić, jak to wygląda u Was, co możecie powiedzieć, oprócz tych Waszych, wiadomo, tajemnych sekretów?
<laughs> Tu nie ma tajemnych sekretów. Zdecydowanie karma dobrej jakości. Jak wszyscy wiedzą, my używamy karmy z firmy Prima i odpowiednia suplementacja, czyli wszystkie te suplementy, które będą nam pomagały w budowaniu
masy mięśniowej i ogólnie upierzenia, tak?
Tak jest. Zwracamy tutaj uwagę na metioninę, która jest tam podstawowym budulcem, Możemy ją znaleźć właśnie w aminokwasach z waszej firmy. Zwracamy uwagę na to, żeby gołębiom podawać olej. Pióra mają być jedwabiste. Zwracamy uwagę na to, żeby gołębiom udostępnić kąpiel. I to jest bardzo ważny okres, dlatego nie możemy go przespać. Zwracamy uwagę na te przede wszystkim dobra karma z nasionami oleistymi, białkiem, suplementy, które pozwalają budować nowe, dobre pióra, kąpiel. No i zwracamy uwagę na to, żeby w tym czasie oczywiście gołębie były zdrowe. Ale to o zdrowiu nie będziemy teraz mówić, bo zakładamy, że wszyscy mamy zdrowe gołębie.
Mówiłeś o kąpieli. Jak wygląda kąpiel u Ciebie w strukturze tej właśnie tygodniowej, jak już rozpoczniesz, jak to wygląda w Twojej hodowli na ten moment?
Tak, gołębie bardzo chętnie kąpią się, nieważne czy temperatura spada nawet poniżej zera, one bardzo chętnie wchodzą do wanny. W okresie pierzenia korzystają z kąpieli nawet i 2 razy w tygodniu. I też o tym nie można zapomnieć. Gołębiowi na pewno nic nie będzie. On sobie na pewno i z niskimi temperaturami poradzi. Zresztą jak postawimy wodę, to wszyscy widzimy, że one chętnie tam wchodzą i się czyszczą, czyszczą piórka. Także nie możemy też o kąpieli gołębi zapomnieć.